Ej, patrzcie, jak to pasuje. W sumie w kolorze mojej bluzki, nie? Ej, nie jest tak źle. Dobra, szóstka. Może być gorzej, nie jest źle. Ja chcę niebieski. Nie skomentuję tego. Ej, to już trochę lepsze. Ale to nie dla mnie. 8. Ej, chciałabym czarny zobaczyć. Jeszcze gorzej. Obawiam się, że to wcale nie będzie do... O! Ej, patrzcie. Wyglądam jak Koralina. Jezu, jak to pasuje. Czy wy widzicie, jak to... Chyba farbuję włosy. Dziwne. 7. Boję się, że będzie coś gorszego. O, czerwone. Ej, ładne. Dajmy na trójkę. O, czarne, ej, przepiękne. No, nie ma to tamto, farbuję się na czarno. Chociaż ten niebieski. O Jezu. Nie dziękuję. Chcę zobaczyć różowy. O, to w sumie mój. Nie no, mój jest trochę ciemniejszy.